Witajcie na moim kanale! Czego nie może zabraknąć na wielkanocnym stole? Moim zdaniem chleba. Dlatego dzisiaj pokażę Wam fajny przepis na trzy bochenki chleba z bardzo małą ilością drożdży. Zobaczcie sami. Najpierw podgrzewamy wodę i odmierzamy pół litra. Do ciepłej wody wkruszamy sześćdziesiąt gram drożdży. Zazwyczaj drożdże sprzedawane są w kostkach po sto gram, czyli sześćdziesiąt gram to będzie odrobinę więcej niż połowa kostki. Aby drożdże jeszcze lepiej rozpuściły się w ciepłej wodzie, dobrze jest je wymieszać. Ja użyję do tego dużej łyżki. Do miski wsypujemy dwie szklanki otręb mieszanych, żytnich, owsianych i pszennych. Jednak najlepszy efekt będzie wtedy, gdy żytnich będzie najwięcej. Dlatego ja zrobiłam tak. Do jednej szklanki wsypałam połowę pszennych i połowę owsianych, a do drugiej szklanki trzy czwarte żytnich i brakujące miejsce wypełniłam mieszanką owsianych i pszennych. Następnie do miski z otrębami wsypujemy trzy szklanki mąki pszennej. Następnie wlewamy nasze rozpuszczone drożdże i mieszamy aż do uzyskania konsystencji gęstej śmietany. Jeśli zawartość miski jest wciąż zbyt sucha, możemy dodać odrobinę ciepłej wody, aby łatwiej było nam to rozmieszać.
Gdy już uzyskamy pożądaną konsystencję, odstawiamy naszą miksturę na pół godzinki w ciepłym miejscu pod przykryciem. Możemy użyć bawełnianej ściereczki. Gdy czas oczekiwania minie, wsypujemy mąkę. Ale uwaga! Do tego przepisu potrzebujemy dwa kilo mąki. Wcześniej użyliśmy już trzy szklanki, dlatego teraz wsypujemy całą resztę. Mniej więcej jest to kilogram i trzy szklanki. Dwie łyżki soli i dwa opakowania kefiru, takie po trzysta osiemdziesiąt gramów każde. Następnie mieszamy, najpierw łyżką, a potem wyrabiamy ręcznie. I dodajemy pół szklanki oleju rzepakowego. Ciasto wyrabiamy, aż cały olej się wchłonie. Gdy już olej się wchłonie, przykrywamy ciasto folią. Tak przygotowane ciasto odstawiamy na dwadzieścia minut. Po dwudziestu minutach ręcznie spulchniamy ciasto i odstawiamy na kolejne dwadzieścia minut. Po tym czasie oczekiwania wyjmujemy ciasto z miski i dzielimy je na trzy równe części. Wkładamy ciasto do formy, a piekarnik ustawiamy na sto osiemdziesiąt stopni. Z tych proporcji spokojnie wyjdą trzy keksówki. Chleby pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach przez godzinę i dwadzieścia minut.
Zobaczcie, jak pięknie się upiekły. Szkoda, że nie czujecie tego fantastycznego aromatu. Mmm, i ta chrupiąca skórka. Chleb w sam raz na Wielkanoc. A może skusicie się i zrobicie z tego przepisu chleb w kształcie baranka wielkanocnego. Co wy na to? Kochani widzowie, życzę Wam wesołych, spokojnych i zdrowych świąt wielkanocnych i udanych wypieków. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!